Znam jeszcze takie pytania. To co, to uważasz, że jak ja jem mięso, to jestem gorszym człowiekiem? Tak, tak uważam. Każdy, kto je mięso, jest gorszy. To nie znaczy, że jest najgorszy. To go o jakiś stopień spycha w dół.
Też mają ludzie takie dylematy, bo sami nie kupują mięsa, ale muszą kupić swoim zwierzakom, psom, kotom.
No, w jakimś stopniu biorą udział w tych rzeźniach. To już jest mniej, ale to już są takie właśnie dylematy. Chcę mieć psa, chcę mieć kotka, to są mordercy. Mięsożercy, trzeba im dać. To już jest takie mniejsze. Najważniejsze, żebyśmy sami tego nie jedli. Bo załatwiamy mięcho dla naturalnych morderców, mięsożerców.
Mikołaj pisze, że dla wegan są inne parametry krwi, takie ukrywane. Według nich lekarzy jesteś chory, ale tylko pozornie. Już to przerobiłem. Nie jem mięsa 13 lat, od kilku zupełnie nie choruję.
O, ciekawa informacja się dowiedzieliśmy. Mnóstwo jest wiedzy poukrywanej. Chodzi o to, że w farmacji i temu systemowi zależy na tym, żebyśmy jedli te trupy, żebyśmy chorowali. Oni tu nie chcą zdrowych. Człowiek. Ktoś, kto je, człowiek to już jest wyżej, ktoś, kto je mięcho, świadomość jego tylko może rozwijać się do pewnego poziomu, a potem stop. Stop i stop. Dalej już więcej nie ma szans. To blokuje czakrę serca, to blokuje myślenie. Jest to po prostu pokarm niegodny. Ale wygodny. Trupka się wrzuci, ziemniaczki, trupka już jest obiadek. Jeszcze kolejny taki argument. Jak ktoś je rośliny, nie da się tego obrzydzić. Bo tak mówią, że jedzenie mięsa jest takie naturalne, bo mamy kły. Ale pocimy się przez skórę, mamy dwunastnicę, długi przewód pokarmowy i psychikę taką łagodną. Co tam dalej?
Olga nasza pisze, czy mięsożerstwo prowadzi u ludzi do agresji? Słyszałem, że ludzie, którzy jedzą mięso, są agresywni.
Oczywiście. Oczywiście, to jest prawda. Jesteś tym, czym jesz. Rośliny są łagodne. My jesteśmy stworzeni do roślin. Co chciałem powiedzieć, że nie da się obrzydzić roślin. To jest taki argument. Jeżeli ktoś, przypuśćmy, je, przypuśćmy kaszę, jakąś tam surówkę je, zapija kompotem i ktoś powie: oj, zabiłeś, zabiłeś tą sałatę, zabiłeś tego pomidora, jaki ty jesteś morderca. To w ogóle nie działa. Ale jak ktoś, przypuśćmy, je cielęcinę, czy świnię, czy rosół i przyjdziemy i powiemy: ty morderco, zabiłeś kurę, zabiłeś tą krowę, jesz trupa. O, to działa.
Kiedyś rozmawiałem z takim księdzem, ale to już dawno, dawno, na początku mojego wege, i mu tłumaczyłem, że to nie jest w porządku jedzenie mięsa, bo to jest agresja, zabijanie zwierząt. To on mi powiedział, że twój Bóg, bo ja wtedy byłem hinduistyczny, twój Bóg ci zabronił, ale mój Bóg mi pozwala, bo ty się boisz, że ty jakiegoś przodka swojego możesz zjeść. Jeszcze powiedziałem mu kilka zdań, tam jadł akurat mięso. Jak się zdenerwował, <laughs> jak nerwowo tego schabowego <laughs> wciągał. Smaka mu popsułem. Bo my wewnątrz czujemy. Nie da się obrzydzić jedzenia roślin.
Moja córka ma 4 latka i nie lubi mięsa. Anita.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobre dziecko tak trzymać. Nie zmuszać do trupożerstwa i do kanibalizmu.
Mariusz, a okej, żona je mięso i mam bardzo ciężko z dzieckiem. Jak traktować taką sytuację z dzieckiem?
Ja z taką żoną mięsożerną nie chciałbym być nawet 5 minut, ale to pamiętaj, to jestem ja. Ty jesteś zupełnie w innej sytuacji. Jest duża różnica. Ja sobie nie wyobrażam, żeby ktoś w moim najbliższym otoczeniu był trupojadem. Żeby na przykład Miłar sobie raz na jakiś czas wciągnął trupa. To już od razu byłby koniec znajomości. Jeden trup już jego nie ma. Ja już bym wolał być sam, godzinami medytować pod jabłonką. Miałbym przynajmniej spokój. Moje najbliższe towarzystwo ma być godne. To mają być weganie. Nawet nie wegetarianie. Wegetarianie to już jest troszeczkę dalej. Z mięsożercami też jakieś mam układy, ale to takie dalsze jakieś. Bo żyję w tym organizmie. Nawet koty mamy mięsożerne, też jakieś mamy układy z nimi. Ale to nie są bliskie kontakty trzeciego stopnia. Dalej.
Czy zdrowe jest jedzenie cały czas tego samego? Indigo.
No raczej nie. To tak jakby muzykę grać na jednej nutce. Świat jest urozmaicony. Ta monodieta to jest właśnie przez ten pieprzony system, w którym żyjemy, że są lodówki.
Halo?
Naturalnie jest tak.
Tak.
Naturalnie jest tak, że jest ogród i z ogrodu mamy raz jakieś tam nowaliki, potem są takie owoce, takie owoce, takie owoce.
Hej, ty masz, napisz SMS-a.
To się zmienia. To jest bardzo ważne. Zmieniamy pokarm stosownie do zmieniających się pór roku. A u takiego cmentarniaka chleb, masło, żółty ser, szynka, ketchup. Chleb, szynka, żółty ser, ketchup. Jaka pora roku by nie była. Ma się zmieniać. Świat jest zmienny. I raz na jakiś czas nie jeść. Bo życie jest interwałowe, nie jest w systemie ciągłym.
Świat jest zdominowany przez mięsojadów, dlatego ta wiedza wege jest ciągle wiedzą tajemną. Wystarczyłoby to do szkół wprowadzić i byłaby rewolucja. A najbardziej ohydne jest to mięso <clears throat> z tych ferm przemysłowych. To już trudno w ogóle mięsem nazwać, to jest po prostu obłęd. Tam obłęd ten, tam są te hormony, sterydy, strach, ból, to po prostu jest jeden wielki syf. Ale dodałem do tego jakiejś takiej chemii i cmentarniakom to smakuje.
A co Sanjaya myśli na temat strączkowych, pyta Agata.
Dobrze, strączkowe. Jeść strączkowe. Ja na przykład lubię raz taki czas sobie zjeść fasolę gotowaną. Wszystkie strączkowe z wyjątkiem soi. Z wyjątkiem soi. Dobry groch jest, to jest nasz słowiański groch, tylko strączkowe tak. Namoczyć dobę i długo gotować. Z 3 godziny, 4.
Majeranek jest dobry do trawienia.
Majeranek, tak, tam więcej można dodać różnych specyfików. Długo gotować. Moczy się, dużo wody dać, moczy się przez dobę, potem tą wodę się wylewa. Część tych trucizn wychodzi, bo tam też są trucizny, wszędzie są trucizny. I nie obżerać się.
Mariusz pyta, jak wspomóc dziecko w odstawieniu jedzenia mięsa?
Nie wiem, jakie dziecko, żeby dziecko rozumiało. Pierwsze wszystkie działania przez rozum, a potem pierw rozum, potem schodzimy niżej do działania.
Rodzice dają przykład.
Rodzice mają dać przykład. Jeżeli rodzice są wege, to żeby dziecko było trupojadem. Dziwna sprawa.
Jest pewien mit, głównie babcie właśnie mówią, że nie będziesz jadł.
Babcia, babcia. Gonić babcię, gonić babcię, bronić dzieci przed babciami. Tu czekoladka, tu mięsko. I potem znam takie przypadki takich lepszych rodziców, wege. Potem dziecko dają do babci i babcia karmi dzieci mięchem, czekoladkami i w tydzień, w dwa dziecko robi się takie grube. Zabronić, chronić przed głupimi babciami. A często babcia sama taka jest tłusta, jak prosiak. I robi z wnuczka prosiaka.
Jest ogólnie taki mit, że jak się nie będzie jadło mięsa, to można po prostu umrzeć, że to bez mięsa nie da rady żyć.
A to ja się tego nasłuchałem 32 lata temu, że umrę, że anemia. Moi ziemscy rodzice patrzyli na mnie, że ja zaraz umrę. I co? I żyję. Tylko dla mnie najlepszy okazał się weganizm. Wegetarianizm słabo wspominam. Dopiero zdrowie mi się zaczęło poprawiać na weganizmie.
Czy można pozbyć się genów reptyliańskich? Karol się pyta.
No, ciekawe pytanie. Takiego pytania jeszcze nie dostałem. Ale z pewnością tak, trzeba mieć silnego ducha, mocne zrozumienie. Z pewnością i w jakimś stopniu i reptylianie przechodzą na naszą jasną stronę. To jest tylko jakiś tam układ energetyczny.
Jest nas około 100 widzów JSM. Dziś Sanjaya opowiada wam o wegetarianizmie. Zadawajcie.
Dziś żywy Sanjaya na żywo.
Tak.
Od strony ekonomicznej, bo pieprzą, że jest mięso potrzebne, żeby wyżywić ludzkość. Właściwie wszystko, co tutaj mówią w mass mediach, to są same bzdury. To tyle różnych bzdur opowiadają. Począwszy od bzdur religijnych, ekonomicznych, zdrowotnych. To są bzdura na bzdurze i bzdurą pogania. Tyle tych bzdur tutaj jest. Od strony ekonomicznej. 1 do 40. Czyli tak. Karmimy kogoś trupem i karmimy kogoś wegańsko, zbożami. To koszty, wysiłek i tak dalej, żeby nakarmić jednego mięsem, czyli mięsożercę jednego, i przy tym samym wysiłku możemy 40 nakarmić kaszami. Produkcja kasz jest bardzo tania, bo się posieje zboże, zbierze to zboże, zmuci i można ugotować. A mięcho, żeby zrobić, ojoj, chlewy, nie chlewy, lodówki, jakieś maszynki do mielenia mięsa, ojoj, ile tego wszystkiego jest, jakie to skomplikowane, potem to trzeba myć, płukać, ile wody na to wszystko, ile prądu, ile energii, jakieś specjalne samochody do przewożenia tego. A jaki smród, ile ścieków jest. Także kłamią, strasznie kłamią. Ale jest lepszy biznes, jak się mięso sprzedaje. Ludzie, gdyby uprawiali zboże, to jest po prostu łatwiej. Trochę zboża uprawi, trochę warzyw i może żyć.
A co myśl... A, przepraszam.
A mordowanie zwierząt, robienie tych kiełbas przed to już jest bardzo skomplikowane.
Co sądzisz o piciu kawy? Jolka.
Ja kawy jakoś nigdy nie lubiłem. Z tego co wiem, to kawa jest na przykład dobra, jak ktoś ma jakiś post, który się nazywa 1000 kalorii, czyli troszkę tam je, a jak się bardzo mało je, to spada ciśnienie i dobrze troszeczkę kawy się napić, podnosi ciśnienie, żeby lepiej tą taką półgłodówkę znieść. Są różne kawy, takie palone, takie naturalne. Ja jakoś nigdy się w to nie wciągnąłem. Próbowałem to pić, ale jakoś nie zatrybiłem.
Jolka dalej pyta, Sanjaya, a co z cukrem?
Jolka, Jolka, pamiętasz cukier? Ja miód wciągam regularnie. Miód. Chociaż i ten wstrętny system, widziałem film, jakaś tam baba chyba, tak Miłar? Mądrowała się, bzdury gadała, że miód to są odchody pszczół.
Ojej. Kolejna agentka za kasę.
Kolejna agentka. Wszystko, co jest od pszczoły, jest dla nas korzystne. Pyłek, miód, propolis, mleczko pszczele, wszystkie preparaty, brzęczenie czy nawet ukąszenia. Ja jak miałem problemy jakieś, czy mnie coś tam bolało, biodro, kolano czy coś, łapałem pszczołę. Nie było to do końca fair względem pszczoły, ale takie jest życie, prawo silniejszego. Brałem taką pszczołę, gryzła mnie, żądliła w kolano i potem to szybciej mi się goiło. To jest znane takie leczenie poprzez pszczoły.
Naturalna szczepionka.
Naturalna szczepionka, tak.
Ale to też trzeba mieć sposób.
To też nie jest dla każdego. Pesetką łapałem ją za skrzydełka i ona chciała się mścić i mnie tam...
Tak.
Oczywiście to nie jest dla każdego. Niektórzy mają uczulenie, takie jedno ukąszenie i <laughs> może wylądować na pogotowiu.
Także są te naturalne sposoby.
Są.
Natura to nasza apteka, prawda?
Znajomość, jak działa natura. Tak, można się też i tymi naturalnymi roślinami zatruć. To nie jest tak. Możesz muchomora sromotnikowego zjeść, natura, tam jeden kęs i wątroby nie masz. Nie masz wątroby, jak zjesz i szybko nie wypłuczesz, to jest po prostu po tobie. Bo czerwone to można jeść, to są szamańskie grzybki.
To <clears throat> Tom się pyta, nie jadam mięsa zwierząt rozwiniętych, jadam tylko ptactwo i ryby. Czy to stawia mnie w świetle jako osobę o niskiej świadomości? Pozdrawiam.
Jesteś mięsojadem, tylko jesz te mięso lekkie, to jest zawsze wyżej. Ci się zmieni świadomość, to inaczej spojrzysz na to, co jesz. Na razie jesz to, potem ci się może zmienić.
Indygo. Wegetarianizm jest tańszy czy droższy?
Tańszy. Dużo tańszy.
Szczególnie jak się ma swój ogródek.
Najtańszy jest weganizm. Weganizm jest najtańszy. Kasze są tak tanie. Kasza, trochę oleju na zimno tłoczonego, jakaś surówka. Jest obiad. Jest obiad. To jest taniocha. Kilo ryżu kosztuje 3 złote. Takie kilo ryżu, żeby zjeść, to trzeba jeść z 3 dni. Trochę surówki, trochę tego. Powiem wam, jak można zrobić śmietanę wegańską. To jest dla tych, którzy chcą przejść na weganizm, bo są nawyki.
Bardzo smaczna.
Nawyki, ja sporo rzeczy wymyśliłem. Chodzi o tą pamięć na języku, żeby ten język trochę oszukać. <laughs> Bierze się ten słonecznik. Słonecznik łuskany, łuszczony.
Jest dla wegan jednym z najważniejszych ziaren. To wystarczy zmłócić trochę wody ciepłej. Sami sobie zobaczycie, ile tej wody trzeba wlać do zmłóconych tych ziarenek. Do tego dodaje się trochę, przypuśćmy, oleju na zimno tłoczonego, obojętnie jakiego. Troszeczkę soli, soku z cytryny. I co mamy? Śmietanę mamy. I mamy, przypuśćmy, sałatę, rzodkiewkę. I mamy piękną surówkę. Do tego możemy sobie jakieś tam awokado dorzucić. Także jest dosyć drogie, ale choroby są bardzo drogie. Bardzo. Więc lepiej nawet czasami coś tam kupić droższego, zdrowszego.
Agata się pyta, a co Sanjaya ze światem ostrych przypraw?
A ja lubię ostre przyprawy. Lubię, nawet bardzo ostro. Niektórzy to krytykują, są podzielone zdania. Niektórzy mówią, żeby nie używać pieprzu, nie używać soli. Ja kiedyś przez pół roku nie używałem soli. Tragedia. Jak ja źle się czułem. Albo gdzieś wyczytałem w jakiejś książce, że sól jest straszna, że to taki diabeł. Przez pół roku nie soliłem nic, nie używałem żadnej rzeczy, gdzie była odrobinka soli. I wiecie, ja cały czas źle się czułem. Jadłem kaszę, bo to już były czasy weganizmu. Kaszę z jakimiś tam warzywami, napychałem sobie brzuch tak. Ja cały czas czułem głód, głód, mało żołądka nie rozerwałem, bo ciągle czułem głód. Potem po pół roku złamałem się, dosypałem sobie trochę soli. Jaka ulga. Po pół roku pierwszy raz czułem sytość. Sól jest bardzo ważna, a najbardziej czuć na tych długich biegach ultra. Co robi brak soli, jak się nie dosypuje do tych płynów soli, co się za organizmem dzieje, jak to ciało się rozsypuje. Sól jest ważna. W nie za dużych ilościach oczywiście. Co tam ona jeszcze pytała? Dobrze, leć z kolejnym pytaniem.
Lecimy. Nasza Ewela pisze: królu, jakie jest twoje ulubione ciasto wegańskie? Proszę przepis.
Nie jem ciast. Dobre w pieczeniu ciast, nawet nie pieczeniu, tylko robieniu to był Miłar. Mi nie chodzą po głowie jakieś ulubione rzeczy. Ja prawie już o tym nie <laughs> myślę. To już nie są te czasy. Jak już mnie zaczyna tam ściskać w dołku, to ja tam sobie myślę, co by tam trochę wrzucić. Nie robię z tego nabożeństwa. Miłar kiedyś zrobił, wyobraźcie sobie, witariańskie ciasto. Nie wegańskie, witariańskie. Jak to możliwe? Miłar, może powiesz parę zdań. Co to było? To było nawet dosyć smaczne. Wyglądało jak ciasto, a nie było pieczone, tylko było mrożone.
Tak, to było na bazie orzechów.
Orzechy?
Tak.
Co tam? Opowiedz.
Oj, co tam było? Co ja tam dawałem? Tam chyba też były jabłka, orzechy.
Tak, to był coś w rodzaju takiego szarlotki.
To już było dawno, więc przepisu już tak dokładnie nie pamiętam. Też tam czy kakao, tak.
My nie żyjemy tymi pokarmami. A jakoś tam się fasolę zimą ugotuje, aby tam zjeść.
Tak, tak.
I innych rzeczach. Ja to myślę, jak ułożyć jakiś film. Teraz myślę o tych bajkach, co nowego skomponować, jak tutaj działać przeciwko tej agenturze. Pokarmy to tam.
A Ania, Babilon, pozdrawiamy. I pytanie, a co z marchewką i pietruszką?
Ania, Babilon to ta, która szuka męża JSM.
Nie, nie, to tak, mama, mama.
A to mama, tak? A, mama nie szuka. Szuka męża JSM.
Nie, nie, to tak,
A co ty tam, Miwar, kombinujesz?
<laughs> Tu mi się włączyło przez przypadek.
Włączyłem. Można jeść, ale niekoniecznie. Ja na marchewkę nie patrzę. Czasami gdzieś tam trochę marchewki jak się dostanie, przypuśćmy do kapusty, to ja tego nie wyrzucam, ale u mnie na ogródku marchewka już nie ma miejsca od kilku lat, tym bardziej pietruszka.
Gdzieś tam trochę marchewki jak się dostanie.
To są rośliny słabe, toksyczne. Oczywiście od tego się nie umiera od razu. Sama nazwa mar, jak śmierć, marchewka. To jest taki trochę dłuższy temat, czemu ja tego nie chcę jeść, a najgorsza jest natka z pietruszki. Oczywiście tu jest propaganda, żeby jeść, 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 że to witamina C, a ja mam zupełnie odmienne zdanie. Uważam, że to jest najbardziej toksyczna roślina na ogródku, jaka jest. Sama z siebie, genetycznie, bio.
A Piotrek się pyta, co myślisz o ziemniakach, czy jesz?
Raz na jakiś czas, kiedy jem, ale rzadko, rzadko jem. Mam swoje ziemniaki, to zimą raczej. Ziemniaki są z rośliny psiankowych. <clears throat> Ten system jest tak wredny, że my tu roślin tak naprawdę porządnych mamy bardzo mało. Więc tak, jakby tak spojrzeć przez taką grubszą lupę, to wszystkie rośliny z rodziny psiankowych są takie toksyczne. Pomidory, papryka, ziemniaki. To co tu jeść? Weganizm makrobiotyczny. Oni mają taką tam jazdę, że nie jeść pomidorów, nie jeść ziemniaków, nie jeść papryki. Z tej rodziny jest jeszcze bieluń i tytoń. Ja tam swoje pomidorki, jak są dojrzałe, to jest owoc, chętnie jem. Było tak kiedyś, że przez rok nie jadłem pomidorów.
Nasz organizm jest zaprogramowany do trawienia trucizn. Jeżeli my tych roślin nawet toksycznych, bo one wszystkie są toksyczne, jedne mniej, drugie bardziej, będziemy jeść w mniejszych ilościach i będziemy się ruszać, to te trucizny nam krzywdy nie robią. Nasz organizm nawet potrzebuje do życia trochę trucizn, żeby miał co robić.
Żeby miał z czym walczyć, bo życie to walka.
Bo życie to walka, to także to jest takie pieprzenie, to trujące, to trujące, to trujące, to trujące, to trujące, to trujące. Przypuśćmy, że ktoś je najlepsze rzeczy bio, najlepsze, jakie można sobie wyobrazić. Wcale nie jest pewne, że on będzie zdrowy, jeśli się nie będzie ruszać, jeśli nie będzie robić postów, jeżeli nie będzie mieć porządku w głowie. Porządek w głowie nawet jest ważniejszy od tego, co się je.
Czy relacje międzyludzkie.
A tu już jeszcze co innego. Relacje międzyludzkie, jakie są ważne. Czyli my się składamy z iluś tam różnych rzeczy, a pokarm to jest taka jedna z jakichś tam działek. Też jest oczywiście ważna. Chodzi o to, żeby się nie nażerać.
Kornel napisał, ludzie są dziwni. Często jest tak, że jedzą zwierzęta, natomiast jeśli usłyszy taki człowiek, że ktoś zjadł psa czy kota, to już uważają amatorów jedzenia z naszych milusińskich za barbarzyńców. Tymczasem mięso to mięso, istota to istota.
Dobrze mówisz, oni nie są dziwni, tylko są po prostu tępi. Nie łączą faktów. Nazywajmy rzeczy po imieniu, ponieważ społeczeństwo jest ogłupiane przez system. Cały czas tylko rozrywka, rozrywka, filmy głupawe, rozrywka, rozrywka, rozrywka i takich rozrywają im duszę. I tylko nieliczni tutaj potrafią łączyć fakty. Łączenie faktów to jest najwyższa energia, jaką my posiadamy. Według prawa trzech, tu jest energia łącząca, podtrzymująca, a tu najniżej jest energia rozrywająca. Najwięcej jest energii rozrywającej. Energia rozrywająca, niszcząca też jest potrzebna do trawienia. My też się składamy z trzech części. Głowa, klatka piersiowa i tutaj brzuch. Tu są energie trawiące, rozrywające. Także wszystko jest potrzebne. Nawet i diabeł tu jest potrzebny, ale żeby go nie było za dużo i żeby służył nam, a nie my jemu. To tam?
To Jerzy się pyta, na surowo czy gotować? Co lepiej?
<laughs> Zobacz, jak ci twoja biomaszyna to trawi. I co z tego, że naczytasz się książek takich witariańskich. Witarianie to tak traktują te jedzenie, te surojady jako religię. I do wszystkich mają pogardę, kto gotuje.
Zobacz sobie, najlepiej jest jeść jak najwięcej na surowo, ale jeżeli żołądek ci zaczyna wysiadać, czujesz się źle, to co ci z tego jedzenia surowego masz w plecy? Więc lepiej sobie zjeść jakiegoś tam ziemniaczka, jednego, dwa. Ja pamiętam po jakichś takich dłuższych okresach witarianizowania, bo to jest dobrze sobie na jakiś czas witarianizować, potem jakiś ziemniaczek chodził po głowie, ugotowałem sobie kilka ziemniaczków, polałem olejem, trochę soli, jaka radość, jaka radość, a potem już... Co tam?
Jakie choroby powoduje mięso? Pyta się Radek.
Agresję. <laughs> Cechy zwierząt, okrucieństwo, brak łączenia faktów, czyli choroby psychiczne. Psychiczne. Zwierzęta to są zwierzęta, a od nas, od ludzi są większe wymagania. Przede wszystkim to się bardzo ciężko trawi. A jak się trawi, to zatruwa cały organizm. Pierwsze co to jakieś wrzody na żołądku, stawy, bo to od tego, od kwasu moczowego, zawały serca, bo to strach tam jest zapisany. I właściwie cała paleta barw różnych chorób. Zwierzęta te, które są tutaj zjadane, najczęściej są schorowane. One się nie ruszają, one są chore, to jest patologia. Taka świnia nie rusza się i ma tylko żreć. Jest w strachu, jest pełno ma różnych nowotworów. I potem ludzie to jedzą. I tacy się stają. Ktoś, kto je świnie, nabiera cech świń. Wiecie, na czym to polega? Świnia została zaprogramowana tak, żeby żarła i się nie ruszała. I oni też potem tak, mają wstręt do ruchu, ale za to lubią jeść. Jeść, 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 obojętnie co. Świnia to jest taka, że mięso zje. Chociaż to jest roślinożerna, ale mięso zje. I nie zdechnie. Dalej.
Sanjaya, czy bretarianizm jest bezpieczny dla zdrowia? Zygmunt.
Jeżeli go osiągniesz, to możesz żyć szczęśliwie. Na razie ja nie mam doświadczenia osobistego w bretarianizmie, więc ci nie mogę nic powiedzieć. Wiem tylko tyle, ile poglądałem filmów, poczytałem książek. Na takich kursach wysokopłatnych czasami są zgony. Ci, którzy to przeprowadzają i obiecują cuda dzikie węże na patyku, nie biorą żadnej odpowiedzialności. Także dużo jest tam oszustwa.
Monika Babilon pisze: Sanjaya, które suplementy warto brać?
Są jakieś lepsze. Są.
Najlepiej takie... Najpierw musimy się dowiedzieć, jak których witamin nam brakuje, prawda?
Najlepiej jak... Ale są jakieś takie coś, co jest po prostu pokarmem, a nazywa się suplementem. A potem przechodzimy w jakąś taką suplementację już sztuczną. Przypuśćmy takie coś jak spirulina, chlorella, to są zwyczajne rośliny, a to się nazywa suplement.
Acerola.
Acerola, to się nazywa suplement, ale faktycznie to jest po prostu owoc, to jest tylko nazwa, więc warto sobie takie roślinki lepsze znaleźć na internecie i tam sobie podżerać.
Tak.
Ja na przykład bardzo lubię acerolę podjadać tą suszoną, lubię spirulinę zieloną, chlorellę, łyżeczkę zjeść, zapić olejem, troszeczkę soli, mniam, mniam, jakie smaczne.
Chlorellę. Do zupek, do sałatek.
Do zupek, do sałatek. Bo jeżeli chodzi o tą słynną witaminę C,
Lewoskrętną.
kupiłem sobie, bo się naczytałem, stoi tam jeszcze, co tak Jerzy Zięba zachwala. Nie lubię tego, nie polecam. Acerola tak. Jest jeszcze wiele innych suszonych jagód różnych, czyli owoców jagodowych, jak żurawina, czarna jagoda, cytryniec chiński, goja. Takie sobie można kupić i jeść.
Do herbatki dodać.
Do herbatki, tak. Dobrze też mieć swoje. Zamrozić czy ususzyć, jak ktoś ma ogródek. Także takie suplementy. Najlepiej jak to jest cała roślina bez tych różnych tam dodatków.